Świadomość, że Panu Bogu oddajemy kogoś, kto właściwie już do Niego za życia całkowicie należał. Panu Bogu powierzamy kogoś, kto jako pierwszego przyjmował, traktował i później dawał drugim Jego samego. I dzisiaj po raz kolejny gromadzimy się w tej wspólnocie wiary, żeby Pana Boga poprosić o to, a właściwie nawet delikatnie mówiąc przypomnieć Mu o tym, że ta Jego wierna służebnica, Jego mała siostra, chce do Niego dołączyć. Chce już się z Nim na wieczność całkowicie zjednoczyć. Chce spotkać się z tym w sposób już dosłowny, nie tylko ten zakryty w Eucharystii, ale w sposób dosłowny, twarzą w twarz chce z Nim przebywać. I Kościół daje nam Eucharystię jako taką pełnię Bożego miłosierdzia, ale też pełnię nadziei, że Pan Bóg, który nie może obojętnie patrzeć na ofiarę ciała i krwi swojego Syna w Eucharystii, również nie będzie patrzył obojętnie na tę Eucharystię, podczas której modlimy się za zmarłą Bożenę.
Ciebie całą duszą pragnę i z tęsknotą oczekuję, jak spękana zeschła ziemia, czas posuchy wody łaknie. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. W Twej świątyni ujrzeć pragnę Twą potęgę, moc i chwałę, bowiem Twoją miłość, Panie, bardziej cenię niż życie. O mój Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam. Boże, jesteś moim Bogiem, Ciebie z troską szukam.
Póki tylko istnieć będę, pragnę Ciebie chwalić, Boże. Dusza moja pełna szczęścia będzie śpiewać Ci z radością.